Witam ponownie. Z tej strony Bladebeliiar. Dziś gramy Far Cry. Da. Co tu dużo gadać. Przeszedłem ją kiedyś kilka razy na najwyższym poziomie. Oczywiście było ciężko jak skurwysyn, ale warto się pomęczyć. Jeżeli nie grałeś w tą grę nigdy, to powinieneś ją szybko zainstalować i naprawić ten błąd. <laughs> No dobra. Nie ma opierdalania się, kurwa. Trzeba pompować. Poziom. Czekaj, jaki tu poziom wybrać? No łatwy, myślę, nie? Ponieważ jesteśmy chujowi w te klocki, weźmiemy <coughs> łatwy, ale ponieważ nagrywam te pierdolone let's play, to weźmiemy wyzwanie. Dobra, kurwa, nie ma co tu pierdolić. Yeah, pięknie. No to co, jedziemy. A, dobra, tak, tam pierdol się.
Yeah, pięknie. <laughs> Kurwa. Jakiś ten filmik ten taki wstępny to kurwa jakiś popierdolony jest. Kurwa, trzeba trochę wypić, bo widzę, że się, kurwa na trzeźwo nie da. Ale nie, ogólnie gra spoko jest. Na mnie nieźle się ten zaorała psychikę i w ogóle wcześniej. Więc warto zagrać sobie. Wstawaj kurwa pijaku jebany. <coughs> Yeah! Pięknie. Jedziemy kurwa. Ciemno jak w dupie pewnie. U was? Niestety. Ej, co tam powiesz, człowieczku? Znaczy w sumie szkielecie? Kurwa, buraku jebany. Dobra, chuj ci w dupę. To jest gra, kurwa, to jest klimat.
Muszę się stąd jakoś wydostać.
No, muszę się stąd wydostać. By se, kurwa, mógł se, no... Kurwa, ptaka zmęczyć. Ho! O, już, kurwa. Trochę zapomniałem, co, jak, z czym. Ho, kucamy. Znaczy ten, czołgamy się. Dobra. Idziemy, kurwa. Z tego zadupia.
Słuchaj, śmieciu! Gdzieś tutaj siedzi dureń w czerwonej hawajskiej koszuli. Jak tylko go zobaczysz, wezwij mnie natychmiast. Zrozumiano?
Tak jest.
Wyruszam.
<laughs> To jest, kurwa? O, kurwa, zestram się zaraz. To na hardcore tam przebiec, o.
Kto tam jest?
Twoja stara!
Hej!
Fuj chuj!
Podoba się umieranie?
Zajebie cię z kamienia, frajerze! Chodź, kurwa. Rzut kamieniem w łeb, kurwa. Chodź, kurwa. To jakiś debil jest. Dobra, chuj ci w dupę, bo się tego. A to jest dziwne. A, kurwa, nie udało mi się zrobić tego. Raz udało mi się tak przejść, że to było tego. Że podtrzymywało, nie? I to tak spadło i tak. <clears throat> Takie skrypty, nie? Pewnie, że tak, ludzie. Wow.
Halo, jesteś tam? Podnieś radio, jeśli mnie słyszysz. Wiem, że tam jesteś. Śledziłem cię, odkąd przybyliście tu z Wal.
Kim jesteś?
Facetem, który ci powie, jak przeżyć. Mów mi Doyle.
Skąd mam wiedzieć, czy mogę ci ufać?
Cóż, na początek co powiesz na to, że cię jeszcze nie wydałem? To radio ma czytnik sygnałów biologicznych, a skoro wiem, że tam jesteś, mogłem to już dawno zrobić.
No
Racja, mów dalej.
Słuchaj, musisz spadać stamtąd jak najszybciej. Pomogę ci, ale nie masz zbyt dużo czasu.
O kurwa, przewinąłem. Dobra, chuj tam. Mamy młynek do kawy. Sobie. Młynko. Oho, ho, ho, młynek, młynek do kawy, zajebiście. Chuj tam przewinąłem, nie chciałem, no dobra tam, jebać to. Najlepiej samemu zagrać w Far Cry'a.
Według mojego raportu nosisz czerwoną koszulę. Powinieneś nałożyć na nią kamizelkę kuloodporną. Będziesz się mniej rzucał w oczy.
Oho, takie buty. Kurwa, dawno już nie gram, może około roku albo 2 lat.
Hej, dobre wieści. Teraz znacznie lepiej odbieram twój sygnał. Powinieneś przeszukać chaty. Może jest tam broń i ekwipunek.
Dobra. Zrozumiałem. Bez odbioru. Chuju. O, skrzynki niesie, skurwie.
Idź powoli i unikaj kontaktu. Naprawdę nie chcesz zaalarmować strażników.
No skąd wiesz, kurwa? Pacanie, co ja chcę. Kurwa, chciałem na... Kurwa, na dach wejść. Czy tu się skacze? Wytrzymałość mi spadła. Ja pierdolę. O chuj z dachem, kiedyś skoczyłem, pamiętam. Ale dobra, nie będę tutaj pokazywał takich pierdół. No kurwa, co tu bawić się? Tu poziom jest taki o, elegancki, tam pierdolić to. Pierdolić ich tam w dupę. Zabawię się rzeźnika. Znaczy, będę rzeźnikiem. <laughs> Mięska, kurwa. O, patrz. I zdychaj. To tam jest. <laughs> Chuj, chuj twój, frajerze. Wtopmy się w otoczenie. <clears throat> Świnki, tylko mnie nie sprzedajcie.
Jasne. Poddaj się, koleś.
O kurwa.
Zabiję cię!
Łap ta granata, kurwa. Uicha, to ja rozumiem.
Żryj to!
Yeah, pięknie, kurwa.
Wszystko w porządku?
Pięknie, kurwa. Yeah, to jeszcze w pierdol chcę mieć. Ho.
Zabiję cię!
Co ty powiesz? Yeah, pięknie, kurwa. Psz, headshot zaliczony, kurwa. Cz, cz. Dobra, chuj, nie marnujmy amunicji. W sumie z pistoletu to jest dużo to. To chuj tam. Amunicji jest dużo. Uuu, myślałem, że jakiś playboy. Playmaker. Czy jak to się czyta? Chuj cię wie tam. Łapteczka wezmę. Tak już opuszczam tą lokalizację. Tu gdzieś kar M16 powinien być. Tylko nie pamiętam gdzie, kurwa. Znajdź amunicję w chatach. O, jest.
Jack, udało mi się zlinkować twój kompas z moim nadajnikiem. To oznacza, że mogę ci teraz wysyłać współrzędne. Dzięki temu będziesz przynajmniej mniej więcej wiedział, dokąd iść.
Aha.
Mniej więcej. Cię mogę w dupę pocałować. Łódka, płyniemy, kurwa. Icha, icha, płyniemy, kurwa. Nie, to nie, to spierdalaj. Tu, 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 żołnierzu, najważniejsza jest zaprawa. Nie ma opierdalania się. Kurwa, trzeba pompować. Słowo na razie. Powojuję. A, w tej grze mnie tak wkurwiają te save'y, checkpointy tylko są, no, że ja pierdolę.
Możesz zbadać okolice przez lornetkę. Zauważ, że urządzenie ma wzmacniacz dźwięku i wykrywacz ruchu. Doktor Krieger rozdał wszystkim lokalizatory, które możesz namierzyć za pomocą lornetki.
Aha.
Przeszukajcie każdy cal tej cholernej wyspy. Dowiedzmy się, co tu się do cholery dzieje. Robi się!
Co ty gadasz? Brudasie jebany. Dobra, tak mniej więcej wszystko przeskanuję wszystkich, żeby potem mieć ich na oku. To jest pseudo, kurwa, snajper. Zaraz ja się z nim skurwielę.